W listopadzie mówimy o niepodległości, mówimy o patriotyzmie, o naszej historii. Te pojęcia trochę są inne niż były jeszcze nie tak dawno temu. Co zrobić, żeby one były żywe dzisiaj w naszym świecie, wśród nas, ludzi, którzy teraz tworzymy ten świat? O tym porozmawiamy właśnie w programie Twarda Kanapa. Zapraszam serdecznie. A ze mną są razem pan Andrzej Bieluczyk, ksiądz Aleksander Dobroński, obaj panowie ze Stowarzyszenia Grupa Wschód.
Dzień dobry.
Stowarzyszenie Grupa Wschód, jak czytam, zrzesza miłośników i pasjonatów historii. Panowie obaj są, rozumiemy, pasjonatami historii. Pan, ksiądz Aleksander jest honorowym członkiem tego, tego.
No tak, ja to trafiłem poprzez harcerstwo. Zaczęliśmy współpracować z Grupą Wschód, ponieważ młodzież też jest wychowywana patriotycznie i ma w swoim zawołaniu służbę ojczyźnie.
Od razu ksiądz wspomina o patriotyzmie, bo ten patriotyzm jest czymś ważnym dla was, członków Grupy Wschód?
Znaczy, dla histor- znaczy interesujemy się historią, a historia jest związana
Z patriotyzmem.
z patriotyzmem, a, Pols- a historia Polski szczególnie.
No właśnie, bo tak pomyślałem sobie, jak, jak myślałem o tym, o czym będziemy rozmawiać, pomyślałem, że ta historia nasza i patriotyzm nasz łączony z tą historią jest jeszcze z czymś związany, z cmentarzami.
Z miejscami pamięci. Ale najczęściej to są miejsca pamięci, no to są cmentarze, groby, mogiły.
Czyli to są raczej, to, to jest raczej myślenie o tym, o ludziach, którzy zginęli. Ten patriotyzm
Oddali
No tak,
jakoś tak,
życie, oddali życie.
ale, ale, ale zginęli za ojczyznę, oddali życie, żebyśmy mogli teraz być w Polsce niepodległej. To właśnie jakby winniśmy szacunek tym osobom, bo one swoje życie poświęciły, żebyśmy właśnie mogli się cieszyć wolnością.
czy to, czy nasz,
I ta pamięć jest obowiązkiem naszym wręcz.
nasz patriotyzm to nasz obowiązek.
Tak, tak, oczywiście.
Mówię o tym jakby w takich dosyć prostych słowach, i, i ponieważ Stowarzyszenie Grupa Wschód prowadziła ostatnio cykl żywych lekcji z historią, w szkołach oczywiście, gdzie mowa jest oczywiście o patriotyzmie, ale trochę inaczej niż to jest normalnie na lekcjach.
Tak, tak, tak.
W jaki sposób to chcieliście przekazać młodym ludziom?
Znaczy, no, chcieliśmy w inny sposób przekazać y, historię. No, bo historię najczęściej młodzież się uczy z podręczników, daty, wydarzenia. Czy dla młodych ludzi to jest atrakcyjne? No sami pamiętamy, jak byliśmy dziećmi, no, wkuwanie dat. Ale oni mają tą historię na co dzień w domu.
Ja nie... Hmm?
I uczestnicy tych wydarzeń historycznych to byli ich przodkowie.
Znaczy to chcecie im uświadomić.
I dlatego no, udało nam się Złożyć wniosek, dostać, znaczy zrealizować projekt żywych lekcji historii, to właśnie Ministerstwo Edukacji i Nauki. I taki właśnie cykl lekcji historii w szkołach, ale nie daty, że jedenastego listopada koniecznie wszyscy ten, tylko że ich na przykład pradziad, pradziadkowie, no moi dziadkowie, ich pradziadkowie, prapradziadkowie brali udział, czynny udział w tych wydarzeniach. Młodzież już nie przegląda archiwum domowego. Nieraz są zdjęcia, że okazuje się, że pradziadek był legionistą, był żołnierzem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, był żołnierzem trzydziestego dziewiątego roku.
A chcecie ich zachęcić do tego? Czy on robił w takim, takim dziwnym mundurze, prawda?
I to są, to jest ich historia.
Gdzieś tam. To jest, to jest to pytanie. A ksiądz był, ma kontakt z harcerzami, z młodymi ludźmi.
Tak, my też tak próbujemy zaszczepić tą miłość do ojczyzny przez taką ciekawą na przykład inicjatywę, że są na terenie parafii, tam gdzie ja jestem, krzyże. I różne one mają historie, też i powstańczą. I na przykład młodzież miała za zadanie, żeby dotrzeć do ludzi i dowiedzieć się historię tego krzyża. Często też związaną z ich rodziną. I to powstało takie opracowanie, wydaliśmy publikację, gdzie są te historie, które myślę, że za kilka, kilkanaście lat by zaginęły, a młodzież je zachowała i to, to jest piękne. Myślę, że w tym kierunku trzeba iść, żeby to było też interesujące dla młodego człowieka, żeby on przez tą pracę jednocześnie utrwalał sobie, że to byli moi dziadkowie, którzy ten krzyż postawili. To były historie też z drugiej wojny na przykład, gdzie na przykład są krzyże postawione w miejscu, gdzie młodych ludzi rozstrzelali Rosjanie, Sowieci, kiedy weszli w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. To są historie, gdzie jakaś tam tankietka sowiecka wywróciła ten krzyż. To bardzo ciekawe rzeczy, które właśnie dzięki tym młodym ludziom przetrwają.
Przybliżacie tę historię, bo przecież y, oprócz tego, co robi ksiądz z harcerzami, to to samo stowarzyszenie również opiekuje się, czy dba o miejsca pamięci. To było też przedmiotem tych lekcji z historią.
Tak, znaczy pokazywanie, że ich historia jest zaraz, można powiedzieć, za płotem. Ma najbliższe cmentarze, najbliższe miejsca pamięci.
O cmentarze.
Oni też mieli odwiedzić.
Mhm.
I z...
To w ramach tych lekcji, rozumiem, odwiedzaliście.
Tak, tak, w ramach tych lekcji i zobaczyć, że tu leżą wasi bohaterowie. Wasi lokalni, bo może w skali całego kraju, no to tam szeregowy Jan Nowak, no jest mikrohistorią, bardzo mikro, mikro.
No tak, tak. Mhm.
Ale dla nich jest, bo on był stąd, on jest tu pochowany, czy był związany z tym miejscem, czy po prostu oddał tylko życie w tym miejscu, ale to jest ich już bohater. I oni o tym właśnie powinni pamiętać.
Czyli zapalić znicz.
Tak, posprzątać.
Na przykład tutaj stowarzyszenie w W ramach takiej akcji patriotycznej ufundowało tablicę na cmentarzu w Księżynie nieznanemu żołnierzowi. I to potem była odsłonięcie tej tablicy, cała szkoła przyszła. Naprawdę piękna uroczystość. Myślę, że tych, dla tych młodych ludzi też tak, oni będą tam wracali, będą mówili, ja w tym uczestniczyłem. To jest miejsce, gdzie właśnie wspominamy naszych bohaterów, którzy zginęli za ojczyznę.
Nie macie takiego wrażenia, bo ja mam na przykład, że młodzież, dla młodzieży patriotyzm jest czymś sztucznym, słowem obcym.
Hmm?
Szkoła pewnie też się do tego przyczynia trochę właśnie przez te, przez te skostnienie.
Znaczy, może ogólnie tak ci się wydaje, pojedynczo nie.
Mhm.
Mhm.
Jeżeli się rozmawia z jedną osobą, kilkoma,
Że może to jest tak, że, że, że gdzieś tam mhm. na zewnątrz ten patriotyzm, wiemy co robić, jak się mówi, patriotyzm, wiemy co robić, ale sami w sobie, jak, jak my możemy się otworzyć na to?
To znaczy, to jest dzisiaj problem, bo weźmy na przykład szkołę, jaka jest ta debata, gdy chodzi o ten nowy przedmiot, H I T, który ma uczyć historii i dorośli się w to włączają, i politycy.
Tak.
Się robi taka jakaś niezdrowa atmosfera. To nie o to chodzi, żeby tu zaogniać, żeby tylko przekazywać suche fakty, za, przeciw, tylko właśnie patriotyzm ma wynikać jakby z miłości do ojczyzny. I ten młody człowiek musi wiedzieć, że mamy historię, mamy bohaterów, mamy piękne karty historii i przez to się buduje też jakąś taką świadomość człowieka.
Młodzi ludzie dzisiaj słyszą więcej o tym, że jesteśmy częścią Unii Europejskiej. Znajdują na plakatach gdzieś na wielkich billboardach, że jestem białostoczaninem, yy, mieszkam w Unii Europejskiej. Gdzieś ta Polska znika. Jak, jak zatrzymać tę, yy, tę tendencję?
No tak. Często właśnie ja w szkole na przykład słyszałem, że a to mi jest obojętne, czy to będzie Niemcy, czy to będzie Rosja, to abym tylko dobrze, dobrze mi się żyło, ale to jest właśnie na krótką metę. Jeżeli człowiek się odetnie od korzeni, jeżeli zatraci tą historię, to, to stanie się właśnie takim nikim. Nie będzie miał tej tożsamości. A to właśnie chodzi o to, że historia tworzy tożsamość, że nawet lokalna historia jest czymś ważnym i widzimy, jak ludzie szukają na przykład swoich korzeni, robią metryki jakieś, od, od, odgrzewają jakieś drzewo genealogiczne.
To przede wszystkim chyba lokalna historia.
To jest właśnie taka potrzeba wewnętrzna, że się dowiedzieć, kim byli moi przodkowie.
Tak, to jest ta opowieść. Rozumiem, że to właśnie było przedmiotem <laughs> tego spotkania z młodzieżą.
znaczy, powiem tak, że
Jak, jakie są pańskie wrażenia? Czy, czy młodzi ludzie, z którymi pan się skontaktował, zetknął się teraz, rzeczywiście otwierają się w taki sposób na patriotyzm, że przez historię własnej rodziny, własnych znajomych, czy to im pomaga w czymś, w takiej identyfikacji?
znaczy, może pomagać, bo oni widzą, że jednak ich przodkowie tworzyli tą historię. Że no wszyscy jako Polacy tworzyliśmy tą historię, nasi przodkowie, my tworzymy ją teraz cały czas. I to jest historia Polski.
Ciekawym właśnie takim nauką jest zachowanie Polaków na terenach wschodnich. Czy mamy w tej, za granicą, mamy w tej chwili Lwów, toczy się wojna.
Za granicą w tej chwili Polski.
Oni w ramach naszej akcji odwiedzili groby. O, światło pamięci niezwyciężonym.
Akcji, powiedzmy od razu,
Na Białorusi w przeddzień święta odzyska, tak, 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 niepodległości.
to akcja, którą się robi w przeddzień, yy, robiliście ją piąty raz już w przeddzień jedenastego listopada, zapalanie zniczy na grobach osób, które walczyły, które oddały życie yy, za niepodległość.
Tak, mhm. Zniczy. Tak. I oni to robią, dla nich to jest naturalna rzecz. Toczy się wojna, ale my cały czas pamiętamy o tym. Na Białorusi wiemy, co się dzieje, groby są niszczone przez władzę, ale Polacy o nie walczą.
A u nas? Jak, jak jest u nas w Białymstoku? Pamiętam, że no w tym roku akurat było z lekkim takim problemem.
Tak, lekki zgrzyt, lekki zgrzyt był, bo tak jakby miasto nie zadbało, gdzieś tam zabrakło oświetlenia, to takie rzeczy trochę dziwne.
No ale wiemy, że jakby oficjalna informacja jest o tym, że była
Da, daliśmy radę.
No ale ja
awaria.
Tak.
wiem, ale to może popatrzmy inaczej, że w tą akcję się włączyło kilkaset różnych organizacji, mniejszych, większych, stowarzyszeń, wspólnot, że ideą jest to, żeby dotrzeć do miejsc zapomnianych, często nieodwiedzanych właśnie, bo my tak się przyzwyczailiśmy, że przyjdzie jakaś tam delegacja, złoży, tam zapali znicz, a to chodzi o to, żeby dotrzeć do miejsca, tu zginął jakiś żołnierz, tutaj była jakaś potyczka i w tym miejscu właśnie przyjdą ludzie z tego terenu i zapalą ten znicz pamięci właśnie niezwyciężonym, tym, którzy byli przed nami, którzy oddali życie za ojczyznę.
Ale to jakby nie patrzeć, tutaj w Białymstoku miało to formę takiego spotkania, zapalenia znicza i y, odejścia, powrotu do, do tych...
Znaczy to taka jako główna, ale mhm. trzeba mieć świadomość, że wokół Białegostoku y, kilkadziesiąt innych organizacji zapaliło te znicze w małych.
No właśnie, bo wiem, że jest ponad
No?
Znaczy nie no.
dwieście.
Tak.
Mamy Lwów, ale mamy mhm. też na przykład Wilno. Ale mhm. mamy Dynenburg, gdzie Dynenburg ostatnim w granicach Rzeczpospolitej był przed pierwszym rozbiorem.
Mhm. Tak jest.
No oczywiście epizod walk tysiąc dziewięćset osiemnasty.
No dobrze, ale mówmy tu, bo
Tam Polacy jednak pamiętają po trzystu
Mhm. Mhm.
rozumiem, że, że łatwiej,
latach.
Mhm.
łatwiej, no jakby silniej jest, silniejsza jest ta więź z ojczyzną, kiedy się jest na zewnątrz,
No tak, oczywiście.
Tak.
No.
a, a tu w środku, w codziennych sprawach?
Ja bym jeszcze tak tutaj zwrócił uwagę na to, co robi stowarzyszenie, mianowicie odtwarza w ramach rekonstrukcji historycznych bitwy tutaj lokalne. I powiem, że jestem pod wrażeniem, bo kiedy robiliśmy tam w, w mojej parafii, to, to jest, no powiedzmy tam wiadomości się gdzieś tam na terenie gminy, może Białystok gdzieś zahaczyło, pięćset osób przyjechało. To było po prostu, tak, to są bardzo, tak, wybuchy, są takie odwzorowane mundury, są karabiny.
Tak, bo to, to są interesujące, ponieważ to przypomina trochę film, tak mi się, tak mi się wydaje.
Ludzi to teraz zaczyna interesować. A Jakby ta historia, która się dzieje tak odtworzona, to myślę, że też jest jakaś forma budowania patriotyzmu. Można zdjęcie zrobić z takim żołnierzem, można wziąć do ręki karabin.
Byliście w Kopnej Górze latem?
Nie, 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 nie.
Nie uczestniczyliście w tej, tej dużej inscenizacji?
Znaczy my, my, my mieliśmy cały czas e, stałą rekonstrukcję obrony Nowogrodu. No w tym roku ze względu na sytuację burmistrz Nowogrodu
Nie bardzo.
nie robił.
A w Puszczy Augustowskiej?
Słucham?
Kto był w Puszczy Augustowskiej?
No w Puszczy Augustowskiej odtwarzaliśmy no, jedną z trudniejszych takich historii, bo to jest bardzo ciężko tworzyć, obławę augustowską.
Mhm.
Ale w taki sposób, żeby młodzież zapamiętała, ale też, yy, bo rekonstrukcja z jednej strony ma pokazać, znaczy wiadomo, w miarę możliwości, no jest to w jakiś sposób przedstawienie, no jednak to ma być efektowne, ale z drugiej strony przypomnieć i może zachęcić do, ludzi do sprawdzenia, dlaczego my to robimy w tym miejscu, w tym rejonie, w tym czasie.
To jest to, mhm. mówicie panowie, o, y, o kształceniu czy formowaniu patriotyzmu młodzieży, ale przecież wydaje mi się, że to osoby dorosłe, y, które żyją tutaj przez trzydzieści już czterdzieści lat w wolnej Polsce, y, no wydaje mi się, że też potrzebują jakiejś edukacji patriotycznej albo uczulenia na, na patriotyzm.
Znaczy Polacy kochają historię.
Jak, jak ich namówić do tego?
Polacy naprawdę kochają historię, jak nakładam mundur, gdzieś się pojawiamy, to czy rozmawiamy o historii non-stop.
Znaczy to nie jest, nie jest tylko zewnętrzny przejaw, a, a, a jak się, jak się coś stanie na przykład, mamy teraz dosyć duże niebezpieczeństwo wokół nas, jak się coś
Polacy kochają.
No ale,
stanie, to co, ten mundur przyciągnie ich do tego, żeby stanąć w obronie ojczyzny?
ale widać chociażby te W O T tak zwane, nie? To ludzie nieraz mają kilkadziesiąt lat na karku i idą tam. Czyli chcą służyć ojczyźnie. Jest taka wewnętrzna potrzeba, żeby w ten sposób właśnie włączyć się w to dzieło.
Mówiąc o, w ogóle o krzewieniu, o mówieniu o historii, o przypominaniu tych osób, postaci, które, które tu walczyły, jakie macie wrażenia, że nasze społeczeństwo, tak powiem <laughs> szeroko, ludzie, z którymi się kontaktujecie, oni jakby myślą o tym, że są Polakami? Czy to jest dla nich coś istotnego, czy to, czy tylko jest...
Ja bym, ja bym powiedział, że to jest jakaś część. To nie można powiedzieć, że wszyscy. Są ludzie, którym jest to obojętne na pewno. Podchodzą do tego zupełnie bez emocji, ale jest wielu pasjonatów, wielu takich rzeczy, którzy, takich osób, które naprawdę gdzieś sięgają do, do źródeł, szukają, zbierają pamiątki. Jest to jakiś procent, trudno powiedzieć jaki, ale, ale jest naprawdę duże grono takich ludzi, którzy mają tą Polskę w sercu.
Znaczy, toczy się jakby jakaś gra taka, mm. że część osób, no tak jak my, stowarzyszenie, przypominamy tą historię, Chcemy, aby no jednak za nami też pojawiali się kolejne stowarzyszenia, kolejne osoby, które to robią, ale jest, są środowiska, które właśnie działają w drugą stronę, aby zapominać o historii, nie przybliżać historii. Nie, tak jakby nie było wojny trzydziestego dziewiątego roku, nie było ofiar, nie było komunizmu, nie było ofiar komunizmu, gdzie my, gdzie my się na przykład spotykamy z rodzinami ofiar drugiej wojny światowej, ale też komunizmu, nawet osób, które do dziś szukają swoich rodziców, gdzie są pochowani.
Chodzi mi o to, żeby, czy możecie, możecie powiedzieć, ja wiem, że się toczy gra, no, dlatego między innymi rozmawiamy, ale jak,
Tak cały czas jakby się jakaś gra toczyła. Tak.
No tak.
jaki jest rezultat? Czy y, w ciągu tych lat y, od początku działalności możecie powiedzieć, że y, jesteście zbudowani tym, że jest coraz więcej osób, które się tym interesują, które chcą, które idą jakby y, waszym śladem?
To znaczy tak, yy, powiem o akcji Światło Pamięci Niezwyciężonej. Robimy ją pięć lat. No, zaczynaliśmy, wzięło udział sześćdziesiąt siedem stowarzyszeń. Jest to taka dziwna akcja, bo bardzo rzadko przychodzą stowarzyszenia, których jakby nie... To jest tak, jedno stowarzyszenie robi, inni zobaczą, pytają się, jak wstąpić, do akcji przystąpić i dochodzą. To jest takie jakby małymi cegiełkami. Ale w tej chwili mamy dwieście trzydzieści stowarzyszeń.
Zaczynaliście od sześćdziesięciu.
Czy to jest dużo? Moim zdaniem mogło być więcej.
Może będzie jeszcze więcej.
E, wszyscy mówią, że jest bardzo dużo, ale mamy jeszcze pięć lat. Bo ta akcja ma zakończyć, że nie musi...
Pięć lat, no,
To jest akcja, której celem głównym jest nie robienie niczego, żeby nauczyć, przypomnieć społeczeństwu, że pamiętajmy o tych. Ale idzie w dobrym kierunku na pewno.
no miejmy nadzieję, że to idzie.
Muszę tak chcę <laughs> powiedzieć, że stworzyliśmy takie specjalne lampiony y, patriotyczne. Ich tam kilka tysięcy wyprodukowano, dzięki życzliwości też ludzi, którzy się nam pomogli.
Znaczy twojego parafianina.
No. I powiem, że to jest takie miłe, jak gdzieś tam na Facebooku się widzi, że właśnie taki znicz się pali na cmentarzu, na Rossie, w Wilnie, czy na Lwowie, czy gdzieś na drugim końcu Polski, że jacyś tam motocykliści zawieźli. To są naprawdę takie jakby wymierne efekty tej naszej akcji i, i cieszymy się po prostu, że, że takie grono się poszerza i, i praktycznie w całej Polsce możemy te, te lampiony zobaczyć. To jest wynik tego, że jednak miało to sens.
Miało sens.
Hmm?
Bardzo się cieszę, że panowie doszli do takiego wniosku. Mam nadzieję, że państwo również widzą, że ten patriotyzm nasz trochę rośnie i jest trochę inny niż był jeszcze nie tak dawno. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Panowie ze Stowarzyszenia Grupa Wschód. Zapraszam serdecznie na następny program. Dziękuję.
Dziękujemy.